Kolejny popularny przystanek na trasie Złotego Kręgu to Kerid Crater. To fascynujące jezioro wulkaniczne, które położone jest w strefie wulkanicznej Grímsnes na południowej Islandii. Krater powstał około sześć i pół tysiąca lat temu. Początkowo sądzono, że powstał w wyniku gwałtownej eksplozji, ale brak osadów popiołu sugeruje, że bardziej prawdopodobna jest teoria zapadnięcia się komory magmowej po erupcji lawy. Kerid wyróżnia się owalnym kształtem oraz stromymi ścianami w kolorze intensywnej czerwieni i pomarańczy. Jest to wynik obecności rud żelaza w skałach wulkanicznych. Na dnie krateru znajduje się jezioro, którego głębokość waha się od siedmiu do czternastu metrów. Woda ma niezwykły, żywy, akwamarynowy lub lazurowy kolor, który zmienia odcień w zależności od kąta padania światła słonecznego i minerałów w wodzie. Krater ma około dwieście siedemdziesiąt metrów długości, sto siedemdziesiąt metrów szerokości i głębokość około pięćdziesięciu pięciu metrów. Przy głównej drodze numer trzydzieści pięć znajduje się parking. Samo zostawienie samochodu jest bezpłatne, natomiast wstęp na teren to jest koszt około czterystu koron od osoby. Jest to w sumie jedna z niewielu płatnych atrakcji przyrodniczych na Islandii. Czas potrzebny do obejścia jeziora u góry i na dole to około czterdziestu pięciu minut. Ścieżki pokryte są czerwoną ziemią i kamieniami. Zawdzięczają one swój kolor rudom żelaza. Mogą być śliskie w czasie opadów. Warto więc mieć na nogach dobre obuwie, które trzyma się podłoża.